Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, mamy do czynienia teraz z taką sytuacją, gdzie Karol Nawrocki no praktycznie sam wpadł we własne sidła. To znaczy Karol Nawrocki ma pretensje do pana marszałka Czarzastego odnośnie jego relacji z, ze swoją wspólniczką, czy byłą wspólniczką, panią Czechnych, że ona ma relacje z znajomymi ludźmi z Kremla. I wiecie Państwo, mają pretensje, że pan marszałek Czarzasty nie ma dopuszczenia do informacji niejawnych. Natomiast marszałek Czarzasty ma dopuszczenie do informacji niejawnych, takie samo jak ma teraz Karol Nawrocki, no z racji pełniącego urzędu. Natomiast nie miał w swoim życiu takiej sytuacji, to wtedy, kiedy był rząd PiSu i rząd PiSu mógł to spokojnie zrobić i zbadać, i gdyby tylko trafił na jakieś nieprawidłowości w życiorysie pana marszałka Czarzastego, na pewno skrupulatnie by to wykorzystał. Natomiast tak naprawdę to Karol Nawrocki nie powinien mieć dostępu do informacji niejawnych. W ogóle nie powinien móc pełnić tych funkcji, które pełni, czyli prezesa I P N-u, no, na pewno nie powinien kandydować na prezydenta. My żeśmy opisali, jak ta sytuacja wyglądała. To jest niezwykle poważna sprawa. Z tego co wiem, mecenas Giertych też teraz się tym zajmuje i pewnie to będzie poruszane na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego. Także był zły pomysł, żeby pana e, marszałka Czarzastego atakować w związku z tym tematem. Posłuchajcie Państwo. To jest nasz artykuł z Wieści dwadzieścia cztery. Jak PiS zapewnił Nawrockiemu dostęp do tajemnic państwowych? W tle nagrody w postaci wysokiej pensji spółka Skarbu Państwa dla oficera A B W, który złamał prawo, dając poświadczenie bezpieczeństwa Nawrockiemu. Karol Nawrocki nie powinien był otrzymać dostępu do dokumentów ściśle tajnych. Funkcjonariusze A B W, analizując jego dokumenty na jego temat, odmówili wydania mu certyfikatu. Wtedy do akcji wkroczył pułkownik Paweł Antosiak. To jest to, kiedy było w dwudziestym pierwszym roku, na co oni się powołują, że on przeszedł te wszystkie mm, y, procedury związane z wypełnieniem ankiety bezpieczeństwa. Pułkownik, e, pułkownik Paweł Antosik, dyrektor Departamentu, Departamentu Ochrony Informacji Niejawnych, w nagrodę otrzymał później intratną posadę w polskich portach lotniczych. dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Sejm wybrał Karola Nawrockiego na prezesa I P N. Otrzymując to stanowisko, Nawrocki automatycznie otrzymał dostęp do dokumentów opatrzonych klauzulą ściśle tajne.
Tak stanowi polskie prawo. Postępowania sprawdzającego nie przeprowadzało się wobec prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, podobnie jak wobec prezydenta R P, marszałków Sejmu i Senatu, premiera, prezesa N B P, N I K u, Rzecznika Praw Obywatelskich, posłów, senatorów oraz innych osób sprawujących ważne funkcje w państwie. Tego się nie przeprowadza. Posłowie mają od razu tajne. Na ściśle tajne muszą mieć, a pozostałe osoby mają ściśle tajne. Mimo to późną wiosną dwudziestego pierwszego roku A B W rozpoczęła postępowanie sprawdzające wobec Nawrockiego. Ma prawo wobec każdej osoby podjąć. Nie do końca jest jasne dlaczego. Być może Nawrocki chciał rozszerzyć posiadany certyfikat i według naszych informacji on chciał mieć, że Kosmik NATO i te wszystkie inne. Takie postępowanie przeprowadza się w dwóch przypadkach. Gdy dana osoba ubiega się o dostęp do informacji niejawnej organi-, organizacji międzynarodowych lub o dostęp wynikający z umowy międzynarodowej zawartej przez Rzeczpospolitą Polską, albo gdy ktoś ubiega się o dostęp do informacji niejawnych o klauzuli ściśle tajnej. Nie wiadomo dokładnie, dlaczego A B W ponownie prześwietlała Nawrockiego. Możliwe, że chciał on rozszerzyć zakres informacji, do których miał dostęp. Wcześniej służby przeprowadziły takie postępowanie w dwa tysiące dziewiątym roku, gdy obecny kandydat Jarosława Kaczyńskiego na prezydenta, czyli no, wtedy, to było wtedy było opisane, na prezydenta, rozpoczynał pracę w I P N, a następnie w dwa tysiące czternastym roku, gdy pełnił funkcję naczelnika Oddziałowego Biura Edukacji Publicznej tej instytucji w Gdańsku. Wróćmy jednak do dwudziestego pierwszego roku. Postępowanie sprawdzające przeprowadzali funkcjonariusze A B W w Gdańsku. Zwrócili oni uwagę na mieszkanie, które Karol Nawrocki nabył od Jerzego Rzet. Kontrwywiad zakwestionował sposób, w jaki Nawrocki kupił to mieszkanie. Nie zgadzały się dochody i wydatki. Ustalono wprost, że Nawrocki nie miał pokrycia na środki wydane na zakup mieszkania. Zgodnie z aktem notarialnym Karol Nawrocki nabył kawalerkę o powierzchni dwadzieścia osiem i pół metra kwadratowego od Jerzego Rzet w dwa tysiące siedemnastym roku za kwotę stu dwudziestu tysięcy, co odpowiadało odpowiedniej wartości rynkowej mieszkania. Tyle tylko, że A B W szybko ustaliła, że w dwa tysiące siedemnastym roku Karol Nawrocki nie dysponował taką kwotą. A B W miała też wątpliwości, czy Nawrocki w ogóle zapłacił jakąkolwiek kwotę. Stwierdzono jego deklaracje podatkowe. Okazało się, że nie zapłacił podatku P C C od transakcji zakupu mieszkania. Po prześwietleniu jego dochodów oraz dochodów jego żony, A B W była pewna, że Nawrocki nie miał pieniędzy na zakup mieszkania.
Sprawdzono także środowisko, w którym obraca się Nawrocki. A B W, korzystając z akt policji, przeanalizowała dane najbliższych znajomych Nawrockiego. Już w dwudziestym pierwszym roku funkcjonariusze wpadli na ślad Wielkiego Bu oraz innych gangsterów z trybun gdańskiej Lechii. Na podstawie tych informacji powstała negatywna opinia na temat Nawrockiego. Tak o niej mówił Jacek Dobrzyński, rzecznik M S W I A, koordynator do spraw służb. Wobec licznych zapytań mediów powtarzam informację, że A B W w toku poszerzonego postępowania sprawdzającego pana Karola Nawrockiego w dwudziestym pierwszym roku zgromadziła materiały dotyczące zasobu i źródeł sfinansowania zakupu mieszk- mieszkania od Jerzego Rzet. Dysponując pełną wiedzą o tym, między innymi na temat negatywnej rekomendacji funkcjonariusza analizującego akta postępowania, ówczesny szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego Krzysztof Wacławek, obecny doradca prezydenta R P, podjął decyzję o wydaniu Karolowi Nawrockiemu poświadczenia bezpieczeństwa, napisał Dobrzyński na portalu X. Krzysztof Wacławek opublikował oświadczenie, w którym zarzucił obecnym władzom kłamstwo. Podkreślił jednak, że nie zaprzeczył, iż wydał poświadczenie bezpieczeństwa wbrew ważnej, negatywnej rekomendacji funkcjonariusza analizującego akta postępowania. W odpowiedzi na te zarzuty Wacławek stwierdził, że postępowanie sprawdzające było prowadzone przez Departament Ochrony Informacji Niejawnych A B W w Warszawie. Zaraz posłuchajcie Państwo jednej sensacji. A, a nie przez delegaturę A B W w Gdańsku, co wyklucza możliwość wydania negatywnej opinii przez gdańskiego funkcjonariusza. Dodał, że eksperci A B W rekomendowali wydanie poświadczenia bezpieczeństwa Karolowi Nawrockiemu. I tutaj dochodzimy do kluczowej informacji. Wacławek ma rację. Ostateczna rekomendacja, która trafiła na jego biurka, była pozytywna. Podpisał się pod nią pułkownik Paweł Antosiak, dyrektor Departamentu Ochrony Informacji Niejawnych. PiS za ten ukłon wobec Nawrockiego zapłacił Antosiakowi dwukrotnie. Po pierwsze, pułkownik Antosiak mógł obawiać się śledztwa w sprawie samobójstwa oficera A B W, który wyskoczył z okna. Funkcjonariusz miał popełnić samobójstwo na kilka dni przed wyborem Nawrockiego na szefa I P N. On, on to sprawdzał. Jak pisał Onet, Michał M. był doświadczonym oficerem z czternastoletnim stażem, pełniącym funkcję kierownika samodzielnej sekcji wsparcia operacyjnego Departamentu Ochrony Informacji Niejawnych. Jego zdaniem, jego zadaniem było, już szanowni Państwo, sekundę, bo tutaj już pani. Jego zadaniem było przyznawanie dostępu do tajemnic państwowych politykom, urzędnikom. W sprawie jego śmierci Michała M. przed prokuraturą powinien pojawić się również tłumaczyć pułkownik Radosław Żebrowski, jeden z głównych ludzi Mateusz Mariusza Kamińskiego w A B W.
Późniejszy wiceszef tej służby. Według informacji Onetu funkcjonariusz był poddawany presji ze strony przełożonych, aby wydać certyfikat dostępu do informacji niejawnych ówczesnemu prezesowi Orlenu Danielowi Obajtkowi. Mimo wcześniejszych zastrzeżeń dotyczących jego osoby, Michał M. miał odmówić, co miało prowadzić do konfliktu z przełożonymi. Dodatkowo z relacji świadków wynika, że był regularnie wzywany na rozmowy dyscyplinujące, co miało wpływać na jego stan psychiczny. Jego żona zeznała, że funkcjonariusz obawiał się o swoje stanowisko. Był poddawany presji, co mogło przyczynić się do jego decyzji o odebraniu sobie życia. Nie wiadomo, czy on odebrał sobie życie. Należy to jeszcze raz sprawdzić. Podejrzewanym w tej sprawie był, pół, był pułkownik Antosiak, który w A B W miał opinię mobbera. Michał M., który do A B W trafił ze stołecznej policji, był słaby psychicznie i bał się utraty pracy. Śledztwo w sprawie śmierci Michała M. zostało powierzone prokuraturze rejonowej w Warszawie Mokotów, która zleciła prowadzenie czynności Komendzie Rejonowej Policji. To jest, szanowni państwo, bardzo e, zbyt poważna sprawa, ale no. Według Onetu prokuratura nie przesłuchała kluczowych świadków, w tym pułkownika Pawła Antosika, Antosiaka, co budzi wątpliwości co do rzetelności postępowania. Niedługo później pułkownik Antosiak otrzymał drugą nagrodę za sprawę Nawrockiego. Na przełomie dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego roku w polskich portach lotniczych utworzono dla niego specjalne biuro bezpieczeństwa. Antosiak poszedł tam z A B W, zarabiając czterokrotnie więcej niż w agencji. Gdy w dwudziestym trzecim roku PiS stracił władzę, Antosiak został szybko przeniesiony do Orlenu. Został dyrektorem Biura Nadzoru nad Bezpieczeństwem Infrastruktury i Informacji, pełnomocnikiem do spraw informacji niejawnych w Orlenie. Ale to nie jest prosto go znaleźć. Podsumujmy. Certyfikat Nawrockiego kosztował PiS tuszowaniem śledztwa w sprawie śmierci Michała M. oraz intratnie posadę dla pułkownika Antosiaka. A wiecie Państwo, po tym, kiedy my żeśmy podali ten materiał, następnego dnia zwolniono z Orlenu pana pułkownika Antosiaka. Teraz e, ja nie rozumiem, dlaczego ta sprawa dalej nie jest wyjaśniana. Dlaczego poczekano, żeby pan pułkownik Żebrowski odszedł sobie na mm, emeryturę. Mm, koledzy nazywali pana pułkownika Żebrowskiego Łojant. Taką miał e, ksywkę wśród kolegów. Wiecie Państwo, jak zobaczycie te okoliczności i to, że marszałkowi Czarzastemu zarzuca się, że jego poświadczenie bezpieczeństwa, które otrzymuje z automatu, bo jest e, marszałkiem Sejmu i okoliczności wydania poświadczenia panu Karolowi Nawrockiemu budzą się poważne wątpliwości. Dlatego byliśmy bardzo zdumieni, że ta sprawa została przez pana Cyca trzeciego, czyli pana Cenckiewicza, rozgrzebywana i że dopuszczono do tego, żeby dalej tą sprawą się interesować. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni i należy to dokładnie sprawdzić. Teraz Karol Nawrocki ma dopuszczenie do informacji niejawnych, ponieważ jest prezydentem. Znaczy, nie jest prezydentem według nas, bo yy, właściwa Izba Sądu Najwyższego nie yy, wypowiedziała się w sprawie tych wyborów. Yy, popełniono tutaj yy, przestępstwo, zrobił to Szymon Hołownia, bo nie powinien zaprzysięgać Karola Nawrockiego, ale dopuszczenie na razie do informacji niejawnych ma. Także czekamy na wyjaśnienie tej sprawy, natomiast wydaje mi się, że ta argumentacja z pewnością będzie użyta przez marszałka Czarzastego i innych. I już wiecie Państwo, dlaczego na przykład szefowie służb nie chcą chodzić do Karola Nawrockiego. I rozumiecie Państwo, dlaczego między innymi oficerom A B W nie chce podpisywać nominacji na pierwszy stopień oficerski Karol Nawrocki. I szuka, kto tam w jego sprawie pracował. To jest niedopuszczalne. Mam nadzieję, że to się szybko skończy. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o ewentualne podniesienie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Do widzenia Państwu.